Zanim spróbujesz coś zrozumieć, pozwól sobie przez chwilę nic nie robić. Nie jest to zaproszenie do relaksu ani technika wyciszenia, lecz akt porzucenia ciągłej ingerencji, do której został przyzwyczajony umysł. Od najmłodszych lat uczono cię, że świadomość polega na działaniu, analizie, kontroli i reagowaniu. Tymczasem najgłębsze procesy regulacji w ciele uruchamiają się dokładnie w chwili, gdy te mechanizmy przestają dominować. Ciało nie potrzebuje instrukcji, aby oddychać, trawić czy regenerować się w nocy. Te procesy zachodzą poza twoją wolą, poza językiem i poza narracją. A jednak w dorosłym życiu większość ludzi próbuje zarządzać nawet tym, co naturalne, narzucając ciału tempo, napięcie i ciągłą gotowość. To właśnie dlatego cisza stała się czymś obcym, a brak bodźców bywa odczuwany jako zagrożenie. W głębi ciała istnieje jednak punkt, który nie reaguje na presję. Nie aktywuje się przez wysiłek, nie odpowiada na afirmacje, ani na świadome próby osiągnięcia stanu. Ten punkt pozostaje niewidoczny dla umysłu szukającego efektów. Jest dostępny wyłącznie wtedy, gdy uwaga przestaje naciskać i zaczyna słuchać. Nie jest to punkt anatomiczny w klasycznym rozumieniu. Nie znajdziesz go na mapach mięśni ani w podręcznikach neurologii. Jest raczej miejscem zbiegu sygnałów, subtelną strefą, w której układ nerwowy przechodzi z trybu czuwania do trybu wewnętrznej regulacji. Starożytne tradycje znały to miejsce nie poprzez teorię, lecz poprzez doświadczenie, przekazywane w ciszy, bez słów. Kiedy uwaga zaczyna spoczywać, a nie wędrować, ciało stopniowo przestaje się bronić. Napięcia, które przez lata były utrzymywane jako forma adaptacji, tracą swoją funkcję. To nie jest proces nagły ani spektakularny. Jest cichy, niemal niezauważalny, ale głęboko porządkujący. Właśnie dlatego tak rzadko bywa dostrzegany w świecie, który ceni intensywność ponad subtelność. Ten zakazany kod ciszy nie został ukryty celowo. Nie był tajemnicą strzeżoną przez elity ani wiedzą zamkniętą w świątyniach. Został zapomniany, ponieważ wymagał czegoś, czego współczesny człowiek niemal całkowicie się oduczył. Zdolności do pozostawania bez celu, bez natychmiastowej gratyfikacji i bez potrzeby interpretacji każdego doświadczenia. W momencie, gdy ciało zaczyna zwalniać, umysł często próbuje odzyskać kontrolę. Pojawiają się myśli, pytania, subtelne napięcie, a czasem nawet niepokój bez wyraźnej przyczyny. Nie jest to błąd ani oznaka, że coś robisz źle.
Jest to naturalna reakcja systemu, który przez lata funkcjonował w trybie ciągłej czujności i interpretacji. Cisza bywa odbierana jako brak orientacji, a brak orientacji jako zagrożenie. Układ nerwowy nie ufa ciszy od razu. Potrzebuje czasu, aby rozpoznać, że nie jest ona pustką, lecz przestrzenią regeneracji. Gdy uwaga przestaje reagować na każdą myśl, a ciało nie musi już utrzymywać gotowości, zaczyna się proces głębokiego przestrojenia. To właśnie tutaj działa zakazany kod, nie jako impuls, lecz jako powrót do pierwotnego rytmu. W tej fazie wiele osób próbuje coś osiągnąć. Chcą poczuć rozluźnienie, wizję, ciepło albo przepływ energii. Tymczasem najgłębsze zmiany zachodzą bez wyraźnych doznań. Cisza nie zawsze jest odczuwalna jako spokój. Czasem jest neutralna, niemal obojętna. I właśnie ta neutralność jest sygnałem, że system nerwowy przestaje być przeciążony znaczeniem. Ciało nie komunikuje się słowami. Jego językiem są mikroruchy, zmiany napięcia, subtelne przesunięcia uwagi. Gdy przestajesz je interpretować, zaczynasz je odczuwać. To różnica, której nie da się wyjaśnić intelektualnie. Można ją jedynie rozpoznać poprzez bezpośrednie doświadczenie obecności. Zakazany punkt ciszy nie znajduje się w jednym, stałym miejscu. Dla jednych pojawia się w okolicach klatki piersiowej, dla innych głębiej, w centrum ciała, a czasem w obszarach, które wcześniej były zupełnie nieświadome. To nie lokalizacja ma znaczenie, lecz jakość uwagi, która nie szuka i nie ocenia. Im dłużej pozostajesz w tej jakości, tym bardziej ciało odzyskuje zdolność samoregulacji. Oddech naturalnie się pogłębia, rytm serca stabilizuje, a napięcia tracą swoją narrację. To nie jest technika relaksacyjna. To powrót do stanu, który był obecny, zanim nauczyłeś się być w ciągłym napięciu. Ten etap bywa pomijany w większości współczesnych praktyk, ponieważ nie daje szybkich efektów ani wyraźnych doświadczeń. A jednak to właśnie tutaj rozpoczyna się realna zmiana. Bez wysiłku, bez kontroli, bez potrzeby poprawiania czegokolwiek. W pewnym momencie coś zaczyna się przesuwać. Nie w ciele, lecz w sposobie postrzegania. Uwaga, która wcześniej była rozproszona, fragmentaryczna i nieustannie zajęta reagowaniem, zaczyna zbierać się w jednym miejscu. Nie jest to koncentracja ani skupienie w klasycznym sensie. To raczej stan, w którym świadomość przestaje być ciągle pociągana przez bodźce i myśli. To właśnie tutaj pojawia się jakościowa zmiana. Zaczynasz zauważać, że myśli nadal się pojawiają, ale nie mają już tej samej władzy.
Przestają być centrum doświadczenia. Stają się zjawiskami, które przychodzą i odchodzą w przestrzeni ciszy, zamiast ją zakłócać. To nie jest walka z umysłem. To naturalne przesunięcie perspektywy. W tej fazie wielu ludzi po raz pierwszy doświadcza subtelnego rozdzielenia pomiędzy świadomością a treścią świadomości. Zaczynasz rozpoznawać, że nie jesteś swoimi myślami, napięciami ani reakcjami. One się pojawiają, lecz coś głębszego pozostaje nieporuszone. To coś nie potrzebuje nazwy. Każda próba zdefiniowania go natychmiast sprowadza umysł z powrotem do kontroli. Ciało reaguje na to rozpoznanie niemal natychmiast. Mięśnie, które przez lata były napięte bez wyraźnego powodu, zaczynają się rozluźniać. Postawa zmienia się subtelnie, bez świadomej korekty. Oddech przestaje być obserwowany i po prostu się wydarza. Układ nerwowy odbiera sygnał, że nie musi już bronić tożsamości. To jest moment, w którym wiele osób próbuje zatrzymać doświadczenie. Chcą je utrwalić, zapamiętać lub powtórzyć. Jednak każda próba zatrzymania natychmiast je osłabia. Zakazany kod ciszy działa tylko wtedy, gdy nie jest zawłaszczany przez intencję. Jego natura jest płynna i nienazywalna. W tej przestrzeni percepcja staje się szersza. Zaczynasz odczuwać ciało nie jako zbiór oddzielnych części, lecz jako jedną, spójną całość. Granice pomiędzy wewnątrz a na zewnątrz stają się mniej wyraźne. Nie jest to mistyczne doświadczenie, lecz bardzo pierwotne, biologiczne poczucie spójności. Ten etap bywa przełomowy, ponieważ podważa podstawowe założenie, na którym opiera się większość ludzkiego funkcjonowania, że tożsamość musi być stale podtrzymywana przez myśl. Gdy to założenie zaczyna się rozpuszczać, pojawia się naturalna lekkość. Nie euforia, lecz brak zbędnego ciężaru. To właśnie tutaj świadomość zaczyna obserwować samą siebie. Bez lustra, bez komentarza, bez potrzeby interpretacji. Jest to stan, który nie może być wymuszony ani przyspieszony. Pojawia się wyłącznie jako efekt uboczny głębokiego pozwolenia. Gdy pozwalasz temu stanowi pozostać bez ingerencji, zaczynasz zauważać coś jeszcze bardziej subtelnego. Nie jest to nowe doświadczenie ani kolejny poziom do osiągnięcia. To raczej rozpoznanie, że to, czego szukałeś, nigdy nie było oddzielone od ciebie. Cisza nie pojawia się jako efekt praktyki. Ona ujawnia się wtedy, gdy praktyka przestaje być potrzebna.
W tym miejscu wiele narracji duchowych traci sens. Nie dlatego, że są fałszywe, lecz dlatego, że opisują drogę do czegoś, co jest już obecne. Zakazany kod ciszy nie prowadzi do transformacji osobowości ani do stworzenia nowej tożsamości. On rozpuszcza potrzebę ciągłego stawania się kimś innym. Ciało, które przez lata było traktowane jako narzędzie lub przeszkoda, odzyskuje swoją pierwotną funkcję. Staje się przestrzenią obecności. Nie musisz go naprawiać ani ulepszać. Wystarczy, że przestaniesz je ignorować. W tej prostocie zawiera się głęboka inteligencja biologiczna, która zawsze wiedziała, jak przywracać równowagę. Ten moment integracji nie jest spektakularny. Nie towarzyszą mu fajerwerki ani poczucie osiągnięcia. Jest cichy, stabilny i niezwykle zwyczajny. I właśnie dlatego bywa przeoczany. Umysł przyzwyczajony do dramatyzmu często nie uznaje tego, co nie nosi znamion wyjątkowości. A jednak to tutaj następuje realna zmiana. Nie w myślach, lecz w relacji do myśli. Nie w emocjach, lecz w przestrzeni, w której emocje się pojawiają. Zakazany kod ciszy nie usuwa doświadczeń. On zmienia punkt, z którego są one przeżywane. Z tej przestrzeni zaczyna być widoczne coś fundamentalnego. Większość napięcia, cierpienia i chaosu nie pochodzi z rzeczywistości, lecz z nieustannego komentowania rzeczywistości. Gdy komentarz słabnie, świat nie znika. Staje się po prostu mniej ciężki. To, co teraz odczuwasz, nawet jeśli jest bardzo subtelne, nie jest stanem przejściowym. Jest przypomnieniem. Przypomnieniem naturalnej jakości świadomości, która była obecna, zanim nauczyłeś się ją zagłuszać. Nie musisz jej utrzymywać. Ona pojawia się zawsze, gdy przestajesz przeszkadzać. To był drugi zakazany kod świadomości. Kod ciszy, który nie aktywuje niczego nowego, lecz odsłania to, co było zawsze. W kolejnym etapie pojawi się oddech, nie jako technika, lecz jako most pomiędzy ciałem a świadomością.